Dzień dobry, dzisiaj witamy w kolejnym odcinku Kobiet Stela.
Dzień dobry.
Tak, i pani Władysława Magiera ma kolejną kobietę, o której chciałaby opowiedzieć. To z tego co wiem, to jest Elizabeth Smelik, tak to dobrze mówię?
Tak, postać wyjątkowa, którą bardzo lubię i dlatego jest bohaterką powieści, którą aktualnie piszę.
O proszę. Mhm.
Piszę o tej cudzoziemce, która pokochała ziemię cieszyńską. Elisabeth, jak wskazuje jej imię, Polką nie była, była z pochodzenia Niemką.
Mhm.
Ojciec, inżynier chemik, dostał w Polsce pracę i ona razem z rodzicami i rodzeństwem przybyła do Polski, mając lat osiem, ponieważ urodziła się w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a do Polski przybyła w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim.
Mhm.
Początkowo mieszkali we Lwowie, a potem przenieśli się do Cieszyna, do Błogocic. I tutaj y, bardzo jej się podobało. Podobały jej się góry i właściwie można powiedzieć, że miała szczęście, ponieważ poznała y, razem z siostrą, poznały, można powiedzieć, dwóch przyjaciół z Puńcowa i w jednym dniu, drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, zawarły związek małżeński w Kościele Jezusowym w Cieszynie i wyprowadziły się do Wisły.
O proszę. Mhm.
Mężem siostry był nauczyciel, natomiast mężem Lizeczki, bo tak na nią mówiono, był leśnik. Zamieszkali w Wiśle Czarnym. I wydawać by się mogło, że czeka ich sielskie życie. Rzeczywiście po roku urodziła swoją najstarszą córkę, Krystynę, a mówiono na nią Krzysia. I wszystko toczyło się spokojnie do wybuchu drugiej wojny światowej. Już wcześniej Lizeczka próbowała pisać wiersze po polsku, mimo że polskiego nauczyła się dopiero przybywając do Polski jako ośmioletnie dziecko zaczęła się uczyć, a jednak pisała po polsku. I z siostrą napisały Wiersz, który, do którego skomponowały melodię, one były w ogóle bardzo uzdolnione.
To ten hymn do Śląska, prawda?
I ten wiersz, proszę, tak, hymn do Śląska.
To ten hymn do Śląska. Mhm.
Klejnotów wiele kraj polski ma, kto najcenniejszą jego perłę zna. W szacie zieleni, w koronie chmur, ziemia cieszyńska w objęciach gór. Gdzie też poniosą mnie losy me, zawsze w cieszyńskie serce się rwie. Wiatr od Czantorii pozdrowienia śle. Hej, od tęsknoty umrzeć się chce.
Pięknie.
Piękne wiersze pisała, właściwie najwięcej napisała już po wybuchu wojny, kiedy w leśniczówce została sama. Mąż najpierw powołany jako podoficer we wrześniu odbył kampanię wrześniową, wrócił i rozpoczęły się starania, aby uchronić go od powołania do Wehrmachtu, co było bardzo utrudnione, jako że ona, Niemka, miała dwa obywatelstwa, no była Niemką z urodzenia, miała obywatelstwo niemieckie. Niestety to się nie udało i Jerzy poszedł do wojska. Wtedy ona zaczęła pisać przepiękne wiersze. I historia tych wierszy jest bardzo ciekawa, ponieważ spisane w zeszycie zostały przekazane jej ym, szwagierce, czyli siostrze męża. Yy, mieszkała ona z rodziną w Cieszynie i kiedy ich córka likwidowała mieszkanie po śmierci rodziców, znalazła ten zeszyt. Te wiersze zostały wydane mm, przez tąże bratanicę Lizeczki po polsku w niewielkim nakładzie i rozdane przyjaciołom. Natomiast wiersze pisane po polsku wskazują ewidentnie, że Lizeczka w czasie drugiej wojny światowej opowiedziała się po stronie polskiej, uważała się za Polkę, pomagała Polakom, mieszkając w Wiśle pomagała partyzantom.
Mhm.
We swoich wspomnieniach później spisanych wspominała, jak szła w góry z partyzantami pomóc rodzącej koleżance, koleżance partyzantów.
Mhm.
Ten poród akurat był bez komplikacji, więc nie było problemu. Zeszła dopiero, wróciła na drugi dzień. Natomiast y, bardzo często są to wiersze takie nostalgiczne, y, wyrażające tęsknotę, na przykład o ojczyźnie. Gdzież więc ojczyzna moja, którą przecież każdy ma? Tam ona, gdzie serce i dusza jest, gdzie lata dziecięce przeżyłam piękne jak sen.
Tyś mię, o Polsko, do siebie przygarnęła, dałaś mi chleb, ubierałaś mi, mnie, do szkoły chodziłam, gdzie uczono poznawać cię i pokochałam. Ja oczywiście nie będę czytać tutaj wszystkich wierszy, ale jeden jest szczególny i to jest wiersz wyjątkowy, ponieważ yy, była świadkiem egzekucji pod Wałką dwudziestego marca i wtedy też powstał bardzo wzruszający wiersz, w tym samym dniu go napisała.
Mhm. Pod szubienicą, prawda? Taki tytuł nosi.
Pod szubienicą. Wy lasy, ogień was spali, żeście swe drzewa dały dla synów, którzy was kochali. Zimno, drżę cała, życie swoje bym dała. Przywieźli ich dwudziestu czterech. Zawisnął jeden po drugim po odczytaniu imion i występku zarzuconym. Umarli milcz-, milcząco. Jeden tylko szeptał, szepnął ustami drżącymi: zostańcie z Bogiem. To pożegnanie człowieka, który za wszystkich się pomodlił. Ja oczywiście skróciłam ten wiersz, jest bardzo długi, bardzo piękny.
Mhm.
Kilka razy był czytany w czasie apelu, który corocznie odbywa się dwudziestego marca pod Wałką. Natomiast dzieje Lizeczki w czasie wojny były tragiczne. W czterdziestym roku urodziła syna, dała mu imię po ojcu Jerzy i Jerzemu udało się jeszcze przyjechać, dostał urlop i zobaczył syna. Natomiast nie zobaczył już najmłodszej córki Wandy, ponieważ y, zginął w kampanii na wschodzie. Y, Lizeczka zawsze chciała pojechać na jego grób, ale niestety nigdy się jej to nie udało. Podobnie jak nie udało się to jego dzieciom. Y, po, w czasie wojny właściwie matka zabrała ją z czwórką dzieci do Wiednia, z trójką, przepraszam, dzieci do Wiednia, no bo co sama wdowa w Wiśle z trójką drobiazgu, bo tak to można nazwać, miała robić.
Mhm. No tak.
Tam też y, przechodziła ciężkie chwile, nie było łatwo po wojnie, ale kiedy udało jej się już odchować dzieci, zresztą wszystkie zdobyły wyższe wykształcenie, zajęła się pisaniem, pisała po niemiecku wiersze, pisa-, napisała historię rodziny po niemiecku.
Wyszła też po raz drugi za mąż, ale mężatką była tylko rok, ponieważ mąż zginął w wypadku samochodowym.
Mhm.
Bardzo do, w, dobrze znała ją jej córka, jej ciot, moment, to była, mąż miał siostrę, czyli siostrzeńca męża, która na paszporcie dyplomatycznym odwiedzała Wiedeń, spotykała się z nią, często rozmawiały i tam ona też, ta siostrzeńca męża, odtworzyła z pamięci melodię do tego hymnu do Śląska Cieszyńskiego.
Mhm.
Lizeczka zmarła w Wiedniu w dwa tysiące czwartym roku.
Mhm.
Przedtem jeszcze zdążyła razem z najstarszą córką pomagać Polakom, którzy masowo w pewnym momencie zaczęli wyjeżdżać do Austrii i tam w tych obozach, gdzie uczyli się języka polskiego, ona właśnie uczyła i uczyła ta najstarsza jej córka Krzysia, ponieważ ona najlepiej umiała jeszcze język polski. W ten sposób, chociaż chciała się od, odwdzięczyć państwu, ojczyźnie, którą do końca życia kochała i uważała za swoją.
Tak. Pięknie pani to opowiedziała, tę historię tak wielowątkową tej kobiety, Elizabeth Smelik, zwanej właśnie, tak jak pani powiedziała, Lizeczką, prawda? Bardzo dziękuję.
Tak, ta postać mnie zafrapowała i dlatego będzie bohaterką powieści.
Mhm. I, i do zobaczenia. Mhm. O, to już się cieszymy i czekamy na, na powieść. Do zobaczenia też w następnym odcinku. Władysława Magiera, Kobiety Stela.
Do widzenia.
I teraz panią wyłączę i za trzy minutki się włączamy na ten sam.
Czyli wyłączyć.
Tak. Mhm.